Witam wszystkich bardzo serdecznie. Sezon jesień dwa tysiące czternaście zbliża się wielkimi krokami. Czas więc ustalić składy grup w poszczególnych ligach. Dziś spotykamy się na losowaniu Ligi B. Losować będziemy zgodnie z zapowiedziami na naszej stronie drużyny dołączające do danych grup w losowaniu Ligi B. Zespoły, które dołączają do, do tej klasy rozgrywkowej, podzielone zostały na trzy koszyki. Zobaczmy sobie na jakie. Pierwszy koszyk to trzy drużyny, które spadły z Ligi A. W tej grupie brakuje drużyny Elektrixu, która wycofała się z rozgrywek w związku z tym i w związku też z wycofaniem Darmatu. Dwóch spadkowiczów trafi do Ligi B jeden, jeden do Ligi B dwa, następnie dwa koszyki zespołów, które awansowały z Ligi C. Tutaj mamy w pierwszym koszyku trzech mistrzów oraz drużynę Salwy z najlepszym bilansem spośród zespołów z drugich miejsc. No i trzeci koszyk to zespoły z tych miejsc niższych, które także awansowały do, do Ligi B. Zaczynamy od spadkowiczów. Pierwszy spadkowicz wylosowany trafi do grupy B jeden, drugi do grupy B dwa, no i trzeci ponownie do Ligi B jeden, a potem już z obu koszyków następnych, no porówno do każdej, każdej z lig. A więc zaczynamy losowanie, losowanie spadkowiczów z Ligi A. Pierwszym wylosowanym zespołem jest drużyna trzynastki, a więc trzynastka trafia do Ligi B jeden. Drugi zespół trafia do grupy, do Ligi B dwa i to są Gladiatorzy, a więc Gladiatorzy powracają do Ligi B dwa. Przypomnijmy, że to zespół, który przed rokiem jesienią zdobył Mistrzostwo Ligi B dwa. I ostatnim zespołem, który trafia do Ligi B jeden spośród spadkowiczów, no to jest Teglas. A oto potwierdzenie. Teglas w lidze B jeden, a więc do Ligi B jeden trafia trzynastka i Teglas, do Ligi B dwa Gladiatorzy. Tak więc przechodzimy do drugiej fazy losowania w Lidze B. Losujemy mistrzów Ligi C oraz wicemistrza Salwę. No i tutaj już na przemian pierwszy zespół do Ligi B jeden, drugi do B dwa, no i kolejne dwa zespoły też uzupełnią najpierw pierwszą grupę, potem drugą grupę Ligi B. Do Ligi B jeden trafia Ethanol United, czyli mistrz Ligi C dwa z poprzedniego sezonu. Teraz losujemy drużynę do Ligi B dwa.
Do Ligi B dwa trafia Isis, a więc mistrz Ligi C trzy. Kolejny zespół do Ligi B jeden to jest Rzymła Siermięga, a więc mistrz Ligi C jeden. Oznacza to, że drużyna Salwy trafi do Ligi B dwa. Wszystko się zgadza, Salwa w Lidze B dwa. Kolejnym etapem losowania będzie losowanie ostatnich czterech drużyn, które awansowały przed sezonem jesień dwa tysiące czternaście z Ligi C. A więc przechodzimy do losowania. Cztery zespoły pozostały do rozlosowania w lidze, w Lidze B. Pierwszy oczywiście trafi do Ligi B jeden. Do Ligi B jeden trafia A K S Kabaret, a więc będzie okazja do rewanżu w meczu z Etanolem. Do Ligi B dwa trafia Sęk Team. Tutaj będzie znowu ponownie spotkanie z Izisem. Do Ligi B jeden trafia też Polska Myśl Szkoleniowa. No i ostatnim zespołem, który trafi do Ligi B dwa, musi być Meteor Kraków. I tak też się dzieje, a więc znamy już komplet drużyn, komplet drużyn w dwóch grupach Ligi B. Zobaczmy sobie na pełne zestawienie czternastu drużyn w pierwszej, jak i w drugiej grupie Ligi B.